Przygotowujemy się właśnie do wypłaty tak zwanych trzynastek. Wiemy już także, że w tym roku emeryci i renciści dostaną w listopadzie dodatkowy bonus pieniężny, tak zwaną czternastkę. Trzynastki dotrą do świadczeniobiorców w kwietniu razem z ich emeryturami i rentami. Prawo do trzynastki będą miały osoby, które mają prawo do wypłaty świadczenia długoterminowego na trzydziestego pierwszego marca. Natomiast prawo do czternastki otrzymają te osoby, które będą miały uprawnienia do długoterminowego świadczenia, na przykład emerytury czy renty, na trzydziestego pierwszego października. Trzynastka to dla każdego równa kwota tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt osiem groszy, co daje na rękę około tysiąc dwadzieścia dwa złote. Natomiast czternastka co do zasady będzie wynosiła tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt osiem groszy. Natomiast w pełnej wysokości dostaną ją osoby, które mają swoje podstawowe świadczenie, czyli emeryturę bądź rentę w wysokości do dwóch tysięcy dziewięciuset złotych. Pozostali, czyli z wyższymi świadczeniami, otrzymają czternastkę pomniejszoną zgodnie z zasadą złotówka za złotówkę. Wypłaty czternastek planujemy razem ze świadczeniami płatnymi w listopadzie.